Cześć!
Tu Maria.
I Klaudia. Razem tworzymy Pozjadane, czyli przestrzeń, w której rozmawiamy o diecie roślinnej, środowisku i szeroko pojętym stylu życia. Rozsiądź się wygodnie i pozjadaj z nami roślinnie. Cześć! Zapraszamy Cię dziś do wysłuchania odcinka, który przekornie nazwałyśmy Jak często dietetyk je pizzę. Porozmawiamy o tym, czy w diecie jest miejsce na wszystko i jak podejść do tego z głową. To jak, Maria? Lubisz pizzę?
Bardzo. Zdecydowanie. Dietetyk je pizzę i jest to absolutnie normalne. Ja bardzo lubię pizzę, tylko że nie taką amerykańską na grubym cieście, z potrójnym serem, jeszcze jakimś serem w brzegach i dziwnymi dodatkami, tylko taką neapolitańską z cienkim ciastem, fajnymi brzegami, dobrze wypieczonymi, z dobrym serem, fajnym sosem pomidorowym, no i uwielbiam pizzę z pieczoną cukinią, pieczonym bakłażanem. To jest taka moja zdecydowanie ulubiona i uwielbiam też, jak na pizzy jest jakaś zielenina, rukola, także jak najbardziej lubię pizzę i pozwalam sobie na nią w diecie. A ty?
Ja tutaj absolutnie z Tobą się zgodzę i moją faworytką również jest pizza neapolitańska. Jak byliśmy na wakacjach we Włoszech, to z Wojtkiem robiliśmy taki tour de pizza, aczkolwiek powiem szczerze, że w pewnym momencie też już miałam dość, więc ja tej pizzy nie jem jakoś bardzo często, nie jest to na pewno jedno z głównych dań w mojej diecie, pojawia się raczej rekreacyjnie, a jedną z moich ulubionych pizz jest pizza z kozim serem i z pieczarkami portobello. To połączenie po prostu kiedyś mnie w sobie rozkochało i do tej pory jest to moja ulubiona pizza.
A powiedz mi, jak uważasz, jak często możemy sięgać po pizzę? Czy jest jakaś zasada, która mogłaby to regulować?
Tutaj tak naprawdę nie ma takiej jednoznacznej odpowiedzi. W dietetyce w sumie nigdy nie ma jednoznacznej odpowiedzi i jedną z takich bardziej powszechnych jest to zależy. To zależy, jak dużo tej pizzy, to zależy, jaką mamy dietę na co dzień, to zależy, jaką pizzę sobie wybierzemy, czy właśnie taką napolitanę, czy raczej amerykańską z potrójnym serem. Więc nie jestem w stanie Ci odpowiedzieć jednoznacznie, ale faktycznie istnieje taka zasada, która nazywa się osiemdziesiąt na dwadzieścia, która mniej więcej pozwala nam określić, jak dużo tego typu jedzenia może w naszej diecie się pojawić, bo oczywiście ta pizza to jest pizza w cudzysłowie. Mówimy tutaj teraz o takim ogólnym jedzeniu postrzeganym jako jedzenie rekreacyjne w naszej diecie.
Tak, bo warto tutaj też powiedzieć, że dieta z punktu widzenia dietetyków oznacza cały styl odżywiania. Jest to sposób naszego żywienia, który po prostu utrzymujemy raczej całe życie, tak? My dążymy do tego, żeby całe życie nasza dieta była zdrowa, zbilansowana, urozmaicona i nie mówimy tutaj o jakimś okresie krótkim, tak? Od do, kiedy jesteśmy na jakiejś restrykcyjnej diecie. Ja na przykład nie jestem na żadnej konkretnej diecie, tylko po prostu na co dzień dbam o te wszystkie zdrowe produkty.
I wtedy, kiedy tak do tego podchodzimy, że to jest po prostu sposób naszego żywienia przez całe życie, to możemy określić sobie taką pulę produktów, które mogą się tam rekreacyjnie pojawiać, bo nie chodzi o to, żeby przez jakiś tam powiedzmy miesiąc jeść absolutnie zdrowo, nic się takiego jak pizza tam nie może pojawić, a potem już możemy po tą pizzę sięgać częściej, tylko można to właśnie wpleść na tej zasadzie osiemdziesiąt dwadzieścia. W praktyce może to oznaczać, że warto zadbać, żeby w każdym tygodniu wszystkie zdrowe produkty, które chcemy w diecie uwzględnić, się tam pojawiły i potem możemy sprawdzić, czy faktycznie mamy miejsce na te dwadzieścia procent, czyli chociażby na tą tytułową pizzę. Polecamy Wam, jeżeli chcecie w taki racjonalny sposób podejść do tego, sprawdzić sobie, czy tak po tygodniu, bo w dietetyce raczej patrzymy na okres siedmiu do dziesięciu dni, czy w każdym tym tygodniu zjedliście dużo warzyw i owoców, czy one były urozmaicone, czy pojawiały się źródła białka, jakieś strączki, czy mięso, najlepiej nie czerwone, czy były pełnoziarniste zboże, czy pamiętaliście suplementować witaminę D, czy piliście wodę, jedliście orzechy, czy wybraliście zdrowe tłuszcze, no i na przykład przede wszystkim, jaką wybraliście obróbkę termiczną, czy jedliście więcej smażonych rzeczy, czy może gotowanych i pieczonych. Może Wam taka checklista pomóc sprawdzić, czy faktycznie te osiemdziesiąt bazowe było na tyle zdrowe, że macie miejsce na tą rekreacyjną pizzę.
Właśnie to jest fascynujące, że tak naprawdę ta zasada osiemdziesiąt na dwadzieścia to jest moim zdaniem jedyna z zasad, która traktuje nas jak ludzi, gdy nie musimy być perfekcyjne, idealne w tych swoich założeniach dietetycznych, a jednocześnie możemy odżywiać się zdrowo. Bo tak naprawdę przejście na dietę jako taką dietę rozumianą, dieta odchudzająca, jakaś dieta Dukana, kopenhaska, to jest tak naprawdę trzymanie się restrykcyjnych reguł przez właśnie jakiś określony czas. No i tak naprawdę pytanie, czy jest to dla nas zdrowe. Bo tak naprawdę zdrowie to nie jest tylko zdrowie fizyczne, ale to też jest taki dobrostan psychiczny, więc warto sobie zadać pytanie, czy ja faktycznie na tej diecie czuję się dobrze pod względem humoru, pod względem samopoczucia, czy mam tak naprawdę siłę wystawić nogę spod kołdry i wstać, pełnić swoje obowiązki. Bo dieta to tak jak mówiłaś, to jest styl życia i nie możemy po miesiącu stwierdzić, że to już jest koniec i raptem możemy rzucić się w morze słodyczy, w morze pizzy, hamburgerów czy hot dogów, tylko to powinno być z nami po prostu na co dzień. I może jest to bardziej nudne, no bo tak naprawdę kto chce słyszeć o tym, że na diecie <laughs> można jeść pizzę albo słodycze? Wtedy tak naprawdę przychodzi nam na myśl, że to na pewno nie jest dobra dieta, no bo przecież ja jedząc słodycze tyję. No a tak naprawdę jedząc słodycze możemy też chudnąć, możemy też dbać o swoje zdrowie, o ile jest to faktycznie w zasadnych ilościach. Jeśli nie przejdziemy też w skrajność, bo czasami na tym osiemdziesiąt na dwadzieścia możemy troszeczkę popaść w coś takiego, że Troszkę zaczniemy tłumaczyć swoje wybory żywieniowe, że przecież jest ta zasada, jest teraz modny luz w diecie, modne jest pozwalanie sobie na wszystko. No i w tym momencie pozwalać sobie na troszkę więcej niż te dwadzieścia procent, więc faktycznie, tak jak mówiłaś, dobrze byłoby jednak choć troszkę sobie kontrolować tą spożywaną żywność rekreacyjną.
Zasadą, którą można zastosować w praktyce, żeby faktycznie nie wyjść poza to dwadzieścia, o którym mówimy, może być na przykład zastanowienie się, co chcielibyśmy, jak na przykład wychodzimy gdzieś wieczorem ze znajomymi, zamówić takiego niezdrowego, powiedzmy, na mieście. No i najczęściej okazuje się, że jest to alkohol, jest to jakiś fast food i jest to deser. I możemy się zastanowić, na ile mamy miejsce na te wszystkie trzy rzeczy, czy może powinniśmy po prostu danego wieczoru wybrać tylko dwie, a może jedną, jeżeli nie pilnowaliśmy tego zdrowego żywienia wcześniej. Więc na przykład zastanówmy się, czy musimy wziąć i deser, i jakiś fast food, czy może weźmiemy zdrowsze danie, a potem pozwolimy sobie na deser. Albo jak już na przykład weźmiemy deser, to tego dnia nie wypijemy alkoholu. Także można w fajne sposoby regulować to, żeby faktycznie poza tą ramę dwadzieścia nie wyjść.
Dokładnie, zwłaszcza że często jemy tak naprawdę oczami. Idziemy do restauracji głodni. Ja nieraz się złapałam na czymś takim, że gdy weszłam do restauracji, przejrzałam kartę, to miałam ochotę zamówić trzy różne dania, mimo że tak naprawdę po pierwszym już byłam w pełni nasycona. A tak naprawdę gdy już zamówimy, no to niestety chcemy czy nie chcemy, zawsze sobie troszeczkę więcej skubniemy. Więc faktycznie zamówmy sobie jeden posiłek, pomyślmy po tym posiłku, czy jesteśmy głodni, bo przecież nie zamkną nam restauracji, o ile nie przyszliśmy dwadzieścia minut przed zamknięciem i zawsze możemy sobie domówić coś więcej, przemyśleć, czy faktycznie mamy na to miejsce, czy chcemy to zjeść, czy było to bardziej takie impulsywne wybieranie danego produktu.
Przy tej rozmowie warto powiedzieć o czymś, co jest dosyć takie śmieszne, bo od zawsze na dietetyce jest spór o to, czy pizza jest fast foodem. My jak z Klaudią chodziłyśmy na zajęcia, to byli wykładowcy, którzy jak wymieniali wszystkie fast foody, jak trzeba je ograniczać, to wymieniali tam pizzę i zawsze był taki szmer po sali, że no ale przecież ta pizza niekoniecznie jest fast foodem. I faktycznie tutaj zawsze ten spór się gdzieś pojawia, bo trzeba pamiętać, że pizzy się łatwo nie da zaklasyfikować, bo może być zarówno taką tłustą, amerykańską z mnóstwem niezdrowych dodatków, a może być taką cieńszą, z całą gamą warzyw. Możemy ją zrobić też w domu i wtedy zdecydowanie można powiedzieć, że nie jest to fast food. Są różne wersje tej pizzy, także warto o tym pamiętać, że to nie jest takie jednoznaczne.
Możemy też zrobić domową pizzę i tutaj nie mam na myśli pizzy, którą kiedyś w dzieciństwie robiłyśmy razem z mamą, czyli takie typowe grube drożdżowe ciasto z toną sera, smażonymi pieczarkami, jakąś szynką, kiełbasą.
Tak zwana polska pizza.
Tak jest, bo to zdecydowanie raczej nie zaliczyłabym do pizzy zdrowej ze względu na jej chociażby ciężkostrawność, ale możemy zrobić sobie pizzę na cienkim cieście.
<laughs>
Zawsze możemy pomieszać różne typy mąk, dodać sobie troszkę mąki owsianej, troszkę mąki orkiszowej pełnoziarnistej I tym sposobem sprawić, żeby ta pizza była troszeczkę lżejsza, nie wybierać sera żółtego, tylko jakąś mozzarellę, którą sobie rozerwiemy na tą pizzę, porozrzucamy, żeby faktycznie nie przytłoczyć tego naszego dania, prawda?
Tak, możemy też zawsze po prostu dorobić sobie ogromną miskę sałatki i po prostu w towarzystwie mnóstwa warzyw zjeść taką domową pizzę. Chciałyśmy też porozmawiać z wami o cheat mealu. Tak a propos właśnie jedzenia jakichś fast foodów. Kiedyś to było dosyć popularne zjawisko, teraz powoli się od tego odchodzi i chciałyśmy wam powiedzieć, czym to jest i w ogóle czy ma to sens w kontekście tego, jak często jemy pizzę jako dietetyczki, bo cheat meale były taką tendencją do tego, żeby oszukać sobie jeden dzień, kiedy cały czas trzymamy taką zdrową, ścisłą dietę, w której są zakazane produkty, a jednak, no jak to ludzie, każdy zawsze miał gdzieś ochotę na jakiś taki rekreacyjny produkt, jak właśnie fast food. I pojawiła się koncepcja, że może być taki jeden dzień w diecie, kiedy oszukujemy, pytanie kogo, bo chyba najbardziej siebie, i możemy zjeść te wszystkie niedozwolone produkty, a następnego dnia już trzymamy tą dietę absolutnie. I powiedz mi, Klaudia, co ty myślisz o takim zjawisku jak cheat meal?
Moim zdaniem cheat meale kształtują bardzo złą relację z jedzeniem. To powoduje bardzo często takie napadowe rzucanie się właśnie na te zakazane produkty i spożycie naprawdę ogromnych ilości kilokalorii, po których po prostu możemy czuć się fatalnie. Mogą nas boleć brzuchy, może nas zbierać na wymioty, ze względu na to, że po prostu raptem jednego dnia zjadamy sobie coś, co powinniśmy zmieścić na przykład w przeciągu kilku tygodni czy nawet miesiąca. I jest to naprawdę fizjologicznie niemożliwe, żeby taką ilość chociażby tłuszczu strawić bez żadnego złego samopoczucia. Dodatkowo może wyzwalać to takie skrajne emocje, może troszeczkę poczucie takiego żalu do siebie, że się złam- może nawet nie złamaliśmy, bo tak naprawdę było to zaplanowane, ale mimo wszystko możemy być na siebie złe przez to, że przez cały tydzień trzymałyśmy dietę i troszkę może za bardzo zaszalałyśmy sobie z tym cheat mealem. Poza tym, no tak jak mówiłaś, kogo w tym wszystkim oszukujemy? Czemu tego jednego dnia te wszystkie potrawy są dozwolone, a w tygodniu nie moglibyśmy sobie ich wpleść i są zakazane? No nie da się, moim zdaniem, z cheat mealami kształtować dobrej relacji z jedzeniem.
Zdecydowanie zdrowiej jest po prostu wpleść to do normalnej, codziennej, zdrowej diety, to co chcielibyśmy jednak y, czasami zjeść.
A fit zamienniki, co o tym myślisz?
No właśnie, to też jest bardzo ciekawe w tym kontekście, bo są różne fit zamienniki, chociażby tej pizzy, o której mówimy. Coraz więcej knajp ma opcję na przykład ciasta na mące razowej, więc wtedy może nam się to wydawać faktycznie taką zdrowszą opcją, albo bardzo popularne są spody z kalafiora do pizzy. No i tutaj warto się zastanowić, po co to robimy, bo jeżeli Nas takie razowe ciasto satysfakcjonuje, no to w ogóle super, bo jest to pełnoziarniste zboże, ale na przykład czy ten spód z kalafiora da nam tą satysfakcję, jaką chcielibyśmy uzyskać jedząc pizzę, bo trzeba pamiętać, że ciasto pszenne jest pełne glutenu, ten gluten nas satysfakcjonuje, jest tym, co właśnie chcemy zjeść, chcemy zjeść takie słodsze ciasto, a ten kalafior już może nam tego nie dać. I pytanie jest tutaj takie, czy jak zjemy taką fit pizzę na spodzie z kalafiora chociażby, to czy nie sięgniemy i tak potem na, po jakiś deser, który będzie właśnie mączny, będzie miał dużo cukru i czy nie zjemy tak naprawdę dwa razy więcej i czy nie lepiej po prostu zjeść tą normalną pizzę, żeby już później nie objadać się innymi rzeczami.
No właśnie, tak naprawdę wszystko zależy od osoby. Są osoby, które absolutnie są w stanie takimi bardziej fit wersjami się zadowolić, a część z nas no i tak po prostu będzie pragnęła jednak tej tradycyjnej wersji, więc no tak jak mówisz, często jest tak, że po prostu zjemy coś podwójnie i będziemy mieli jeszcze większe pretensje do siebie, że w końcu przecież zjedliśmy ten fit zamiennik, czemu nam to nie pomogło, czemu nam to nie wystarczyło, czemu znowu sięgnęłyśmy po tą właściwą pizzę i znowu błędne koło, znowu wpadamy w złe relacje z jedzeniem, a nie o to w tym wszystkim chodzi, nie o to chodzi w zdrowym stylu życia.
Dużo mówimy w tym odcinku o złej relacji z jedzeniem i warto tutaj wspomnieć o tym, że jest zaburzenie odżywiania, które nazywa się ortoreksja i właśnie polega ono na tym, że ściśle kontrolujemy tak do patologicznego stopnia spożywaną żywność. Pilnujemy, żeby ona tak obsesyjnie skupiamy się, żeby ona była tylko zdrowa, żeby wybierać tylko zdrowe produkty. Mamy bardzo restrykcyjną dietę z wieloma zakazanymi produktami i właśnie ortoreksja wiąże się z taką bardzo złą relacją z jedzeniem i obsesyjnym dbaniem o to, jak dieta wpływa na nasze zdrowie, ale zawsze jest to właśnie wpływ na zdrowie fizyczne, a tak jak już mówiłyśmy, to zdrowie psychiczne też jest absolutnie ważne w kontekście jedzenia.
Dokładnie tak. Jedzenie nie ma tylko funkcji takich odżywczych, zapewnienia nam fizjologicznych funkcji, tylko ma też funkcje społeczne. I często osoby, które cierpią na ortoreksję, potrafią nawet ze swoimi pudełkami z żywnością gotowaną na parze pójść do babci na imieniny i nie skusić się na domowy obiad, nie skusić się na kawałek torta, który babcia nam proponuje, właśnie ze względu na to rozwijające się zaburzenie. To jest po prostu tak silnie w głowie, tak bardzo boimy się czegoś smażonego ze względu na kancerogeny, boimy się nawet owoców ze względu na jakieś pestycydy czy środki ochrony roślin, że po prostu nie wiemy w końcu w pewnym <laughs> momencie, co jeść, bo wydaje nam się, że żadna żywność nie będzie dobra dla naszego zdrowia i tak jak mówiłaś, na pewno to zdrowie psychiczne bardzo na tym ucierpi.
I tak zmierzając już do końca, miałybyśmy dla Was parę rad, o czym właśnie trzeba pamiętać. Znaczy trzeba, należy i zalecamy pamiętać, kiedy chcemy sięgnąć po jakiś produkt rekreacyjny w naszej diecie. Pamiętajcie, że nie musicie mieć wyrzutów sumienia, kiedy jecie jakąś pizzę, czy jakiś fast food, czy jakiś deser. Wyrzuty sumienia po jedzeniu absolutnie tutaj niczego nie zmienią. Jak już wybierzemy jakiś słodycz czy jakiś fast food, to po prostu cieszmy się tym, że go zjedliśmy. Tak jak wcześniej też mówiłyśmy, cieszmy się tym, że na przykład spożywamy go z bliskimi, bo funkcje jedzenia takie społeczne są bardzo ważne, więc nie patrzmy na to jedzenie tylko pod kątem makro. I pamiętajcie też, że na zjedzenie czegoś takiego jak pizza nie trzeba mieć okazji, nie musimy czekać do urodzin, imienin, aż zdamy magisterkę czy prawo jazdy, żeby poświętować na mieście. Absolutnie jak macie jakąś zachciankę, to po prostu wplećcie ją w zdrowy sposób do waszego jadłospisu i nie musimy czekać na jakąś wielką okazję, bo to też nie będzie budowało dobrej relacji z jedzeniem.
Właśnie bardzo często nawet w takim potocznym języku mówi się, a byłam na siłowni, to zajdę sobie na lody, bo zasłużyłam, przebiegłam pięć kilometrów, więc zjem sobie kawałek ciasta, bo zasłużyłam. A tak jak mówisz, no czemu mamy zasłużyć na jedzenie? Jedzenie jest naszą potrzebą, jest praktycznie przy samym spodzie piramidy potrzeb, więc nie powinniśmy sobie na to zasłużyć, tylko to jest coś, co obowiązkowo musi być nam dostarczone każdego dnia. I tak naprawdę no, pizza to też jest jedzenie, to nie jest jakiś nasz wymysł, tylko to jest coś, co dostarczy nam kalorii, co może dostarczyć nam tak naprawdę dobrych makroskładników i mikroskładników, jeśli sobie to dobrze w dietę wkomponujemy.
I na koniec jeszcze mogłybyśmy mieć dla Was taką zasadę, która na pozór wydaje się być prosta, ale czasami o tym zapominamy. Pamiętajcie, że jak idziemy kupić jakieś chociażby chipsy, to nie musicie brać największej paczki, bo to się opłaca, bo będzie złotówka taniej, a faktycznie będzie tego jedzenia zdecydowanie więcej, bo potem po prostu zjecie tego więcej. Tak samo jak idziemy kupić jakiś zestaw, to nie musimy brać powiększonego, mimo że faktycznie z punktu widzenia ekonomicznego to się opłaca. Także pamiętajcie, że jemy też oczami i faktycznie jak weźmiecie sobie mniejszą porcję, ale ją podzielicie, nacieszycie się nią i będziecie mieć dobrą relację z tym, co zjecie, to naprawdę będzie w porządku.
Tak, moją zasadą jest też kierowanie się faktycznie swoim poczuciem sytości. Jak już wyjdziecie na miasto, to nie miejcie takiej potrzeby dojadania do czystego talerza, do ostatniego okruszka, bo tak naprawdę jedzenie marnuje się w momencie, gdy sobie po prostu za dużo zamówimy. Możemy też wziąć sobie na wynos, odgrzać sobie to jedzenie na drugi dzień, bo dojadanie do takiej pełności, do takiego uczucia, że po prostu nie jesteśmy w stanie nic więcej wcisnąć, też na pewno nie będzie służyło do rozwoju dobrej relacji z jedzeniem i na pewno nie spowoduje dobrego samopoczucia fizycznego, a to złe samopoczucie fizyczne może potem objawiać się właśnie wyrzutami sumienia, no bo przecież po co jadłam tą pizzę, skoro teraz się źle czuję? Tak naprawdę niekoniecznie musi to wynikać z tego, że zjedliśmy pizzę, tylko że po prostu nie pohamowałyśmy się w trakcie tego jedzenia i nie odczytywałyśmy sygnałów z naszego organizmu.
Także tak, jako dietetyczki jemy pizzę i polecamy Wam czasami po nią sięgnąć, aby budować normalną, zdrową relację z jedzeniem i cieszyć się po prostu życiem dzięki dobremu jedzeniu. Dzięki za dzisiejszą rozmowę.
Dzięki i do usłyszenia w kolejnym odcinku.